Identyfikator podmiotu S C P dziewięćset dwa. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze. S C P dziewięćset dwa został ulokowany w arktycznej bazie Theta i jest jedynym obecnym tam obiektem S C P. Personel ochronny powinien zawierać się w liczbie pięćdziesięciu osób. Obecnie nie wolno wykonywać żadnych badań nad S C P dziewięćset dwa. Informacje o S C P dziewięćset dwa przekraczające numer obiektu powinny być znane jedynie pracownikom z upoważnieniem poziomu trzeciego i niższego. Koniecznym jest, by ograniczona liczba starszych pracowników była świadoma istnienia S C P dziewięćset dwa. Jedynie jeden O pięć może posiadać wiedzę na temat S C P dziewięćset dwa w danym momencie. W razie uszkodzenia przechowalni w arktycznej bazie Theta należy dokonać zdalnej detonacji lokalnej bomby wodorowej. S C P dziewięćset dwa należy strzec przez cały czas, upewniając się, że nie dojdzie do jego przedwczesnej neutralizacji. Opis. S C P dziewięćset dwa to skrzynia o rozmiarze podobnym do rozmiaru głowy dorosłego człowieka. Obiekt mierzy trzydzieści na trzydzieści na dziewiętnaście centymetrów i wygląda na skrzynię po amunicji, używaną około trzydzieści lat wcześniej. To pomimo iż artefakt jest własnością fundacji od niemalże sześciuset lat. S C P dziewięćset dwa wykonany jest z ołowiu. Budowa obiektu wewnątrz S C P dziewięćset dwa jest nieznana. S C P dziewięćset dwa emituje dźwięki opisywane jako tykanie, co każdego, kto owe odgłosy usłyszy, wprawia w przekonanie, iż obiekt odlicza. Po otwarciu skrzynia jest pusta, jednakże dźwięki tykania ciągle są w przestrzeni emitowane. Obiekt kontynuuje odliczanie. Wszystkie osoby, które zostają uświadomione o istnieniu S C P dziewięćset dwa, nieważne czy poprzez interakcje interpersonalne, czy zaznajomienie się z niniejszym raportem, uznają, że cokolwiek znajduje się w obiekcie jest szkodliwe. Jest straszliwie niebezpieczne i musi zostać zniszczone, gdy tylko odliczanie dobiegnie końca. Nie wcześniej. Personel wystawiony na oddziaływanie S C P dziewięćset dwa zwykle będzie bez przerwy próbował otwierać i zamykać artefakt, szukając obiektu, który miałby znajdować się w środku. Nie ma obiektu, jest obiekt. Musi zostać zniszczony, kiedy odliczanie dobiegnie końca. Idzie nam świetnie. Musimy zostać powstrzymani.